Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej prezentacji kultywator Teria. W tym przypadku 4-metrowy, 3-belkowy z zabezpieczeniem hydraulicznym. Zawsze kojarzycie nas pewnie z kultywatorów SYNKRO 3030 Nowa, w tym przypadku większa siostra. Tą maszynę od kultywatora zawieszonego różni to, że jest powiedzmy półzawieszana. Za pomocą dyszla możemy zagregować z ciągnikiem na układ tylnego TUS, ewentualnie na zaczep. W tym przypadku mamy zabezpieczenie hydrauliczne. Różni się to od SYNKRO tym, że tu są elementy niesmarowne. Zabezpieczenie hydrauliczne jest do 650 kg. Można to oczywiście sobie ustawić. Można ustawić i 500, i 650, i 600. W kultywatorach marki Teria 3-4-belkowych, 4, 5, 6 metrowych jest też zabezpieczenie sprężynowe, podobne jak w SYNKRO. Lecz w SYNKRO jest do 550 kg, tu jest do 600 kg, dlatego powiedziałem podobny. W dalszym ciągu mamy nasz bezpiecznik, bardzo lubiany przez konkurencję, nie mają innych argumentów na nasze kultywatory. Jest bezpiecznik, dzięki któremu ustawiamy również kąt łapy i podcinacz też na jednej śrubie, też ustawiamy intensywność mieszania. W tym przypadku klient zdecydował się na elementy Durastar, czyli najwyższa półka. Jeszcze a propos dyszla i agregowania z ciągnikiem. Jeśli mamy lżejszy ciągnik z mniejszą mocą, możemy ciągnik poprzez dyszel dociążyć. Jeżeli mamy ciągnik z zapasem mocy, możemy dyszel dać na tak zwaną pozycję pływającą, a maszyna równolegle do podłoża będzie pracować na wale oponowym i na wale, na przykład w tym przypadku klient zdecydował się na wał Conorol. Przednie koła, a zarazem sterowanie głębokości pracy maszyny zagregowane, spięte jest z wałem tylnym. Czyli jak ustawimy sobie na 30 cm, powiedzmy, to przednie koła względem tylnego wału ustawią maszynę, żeby była w poziomie. Głębokość pracy, tak jak było w SYNKRO, od 5 cm do 30, a potem poprzez wąską redlicę Durastar Plus 40 mm do 35. Tutaj też tak jest, od 5 cm do 35. Na tym elemencie roboczym jest do 30, a jak założymy tego Durastar Plusa, wywalamy tą redlicę, wywalamy skrzydełko i mamy wąską redlicę 40 mm dłuższą.
Do 35 cm głębokości pracy. Mamy takie elementy posprzedawane już do SYNKRO. Sprzedajemy klientom na przednią belkę. Ci, którzy już przez wielolecie, powiedzmy 5, 6, 7 lat, kwestia kto jak głęboko orał i zszedł sobie do uprawy bezorkowej do 30 cm, już klienci kupują sobie te długie redlice i schodzą o kolejne 2,5 cm, 5 cm. Kwestia, czy głębokość pracy jest ustawiona hydraulicznie, czy poprzez kapsle. W tym przypadku mamy hydraulicznie. Także maszyny na lata, na różne rozwiązania rozwojowe, tak? Nawet SYNKRO 10-letnie przychodzi dzisiaj klient, zamawia redlicę i może pracować niżej, do 35 cm. Głębiej chyba nie ma czego szukać. Zęby ułożone są w układzie V. Podcinacze mają taką długość, że mamy 100% podcięcia całej powierzchni. Tak jak mamy maszynę w tym przypadku 4-metrową, mamy 100% poderwania całej powierzchni. Najlepiej jest to sprawdzić, ustawiając powiedzmy 7,5 cm głębokości, powolutku przejechać, potem sobie ziemię odgarnąć i mamy 100% podcięcia. Wszystko mamy podcięte, poderwane. Przy SYNKRO zawsze jak z klientami się rozmawiało, z jaką pan jeździ głębokością, no taką i taką. Z jaką prędkością? No do 8 na godzinę. Nie, jeździ pan więcej. A skąd pan wie? Bo ziemia jest na ramie. W kultywatorach Pottingera, nie wiem jak w Teli, bo jeszcze nie widziałem w pracy, w SYNKRO, jeśli jest ziemia pod ramą, to jest poniżej 8 km na godzinę. Jeśli jest powyżej 8 km na godzinę, zawsze będzie ziemia nad ramą. Także jak będzie wam operator mówił, albo pracownik, albo syn, że jeździ powoli, a ziemia na ramie, to znaczy, że kity żeni.